Każdego roku na sali gimnastycznej w Kosieczynie odbywa się turniej siatkówki o Puchar Przewodniczącego Rady Miejskiej. Tym razem siatkarze spotkali się już po raz szesnasty. Na parkiecie wystąpiły cztery drużyny, które systemem każdy z każdym rozgrywały pojedynki, a te trwały jeden set do trzydziestu punktów. Pod siatką zagrał między innymi burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski.
Uważam, że promowanie sportu w, na terenie gminy jest bardzo ważnym zadaniem, żeby oderwać tych młodych ludzi od komputerów. Dzisiaj to bezwzględnie możemy obserwować w wykonaniu właśnie drużyn Kosieczyna, bo obydwie bardzo młode. A to, co mnie osobiście ciekawi, to że przeciwko mnie grała moja chrześnica, ode mnie młodsza, bagatela, o czterdzieści parę lat. Także to też takie fajne, że można z takimi młodymi również porywalizować.
Nieźle poradziły sobie siatkarki z Kosieczyna, które mimo młodego wieku dały popalić przeciwnikom.
Grało się ciężko na pewno, bo starsi biją gwoździe, a nam było ciężej. Biliśmy po, na koniec boiska. No i było na pewno ciężej.
Ostatecznie zajęły czwarte miejsce w turnieju. O tym, kto zajmie pierwsze miejsce, dowiedzieliśmy się dopiero w ostatnim meczu. Po zaciętej grze, walce punkt za punkt, lepsi od Zbąszynka okazali się nauczyciele.
Ja myślę, że doświadczenie, przede wszystkim doświadczenie gry w piłkę siatkową. Bo z drugiej strony zawodnikiem w tej drużynie był jedynie Marcin, pozostali to amatorzy, natomiast u nas większość grała w siatkówkę. I to zdecydowanie przeważyło.
No myślę, jak zwykle zdecydowały detale. Myślę, że przez całe spotkanie trzymaliśmy się bardzo blisko, nawet mieliśmy przewagę, ale gdzieś tam na końcu pojedyncze błędy i myślę też doświadczenie drużyny przeciwników zdecydowało o ich końcowym sukcesie.
T V Sport Info Zbąszynek. Ośrodek Sportu i Rekreacji. w w w kropka osir kropka zbaszynek kropka p l.